Większość zawodników to denerwuje, wchodzenie w kieszeń, finansowe względy. Jestem deblistą, więc tutaj jest to, nie ukrywając, sport niszowy w porównaniu do singla, więc zawsze nigdy nie będziemy na świeczniku, więc...
Bardzo urosłeś mentalnie po sukcesie w Australian Open?
Bardzo, bardzo dużo się zmieniło, dużo mi to otworzyło furtek i rankingowo i no nie ma co ukrywać też finansowo i mentalnie, i medialnie, więc dużo się zmieniło i mówiąc, że to tylko jeden turniej, to ludzie tak naprawdę nie zdają sobie sprawy, jak duże to byłoby osiągnięcie, bo pracujesz na taki sukces całe życie, pracujesz na to od 5-6 roku życia, odkąd wziąłeś rakietę do ręki i będąc na kolacjach rodzinnych, starsi osoby zawsze się śmieją do ciebie, co byś chciał zrobić w życiu, a zawsze mówisz wygrywać wielkie szlemy, mając 7-8 lat, a teraz jak jest to realiam i dochodzisz do takiego finału wielkoszlemowego, to potrzebujesz troszkę czasu na zrozumienie tego, co naprawdę się stało i jak wielki to był sukces, dalej to do mnie dochodzi i możliwe, że gdzieś tam troszkę nawet przeszkadzało w ostatnich tygodniach, no ale rozmawiałem gdzieś tam z bardziej doświadczonymi kolegami, jest to naturalna kolej rzeczy, że ciężko osiągnąć kolejne wielkie sukcesy z dnia na dzień po tak wielkim sukcesie, tak wielkim osiągnięciu, jakim był to Australian Open. Ta pewność siebie z natury zawsze była. Zawsze uważałem, że jestem w stanie wygrywać największe turnieje. Jadąc na turniej zawsze wychodziłem na kort z przeświadczeniem, że jestem tutaj po to wygrać ten turniej. Nawet jak byłem gdzieś tam w eliminacjach czy w pierwszych rundach nierozstawiony. Uważam, że każdy sportowiec powinien jechać na turniej z takim założeniem, żeby wygrywać. A co będzie później, czy osiągniesz drugą, trzecią rundę i czy będzie to dla ciebie sukces w większej perspektywie, jest to kwestia indywidualna, ale ja wychodzę z założenia, żeby zawsze jechać na turniej mając najwyższe cele i mieć tą pewność siebie i na pewno wzrosła. Na pewno wzrosła. Ostatnie tygodnie troszkę gdzieś tam ją poszarpały, nie ukrywam, ale mam nadzieję, że wróci niedługo. W moim przypadku, jak pewnie wiele osób wie, najważniejszą strefą jest tutaj mentalna strefa i gdy jest wszystko poukładane w głowie i jest ten spokój zachowany na korcie, to rezultaty przychodzą i jak widać było na Australii, mimo że jest to mój drugi start w Australian Open, a czasami nawet zaznaczam, że pierwszy, ponieważ pierwszy był z Bublikiem, który podczas samego meczu już mówił, że ma za 4 godziny samolot i musieliśmy szybko kończyć ten mecz i był to tak naprawdę udział stricte po prize money. To w pierwszym udziale w wielkoszlemowym Australian Open osiągnąłem finał, więc pokazując ze strony tenisowej, myślę, że jesteśmy w stanie osiągnąć takie rezultaty. Jeżeli wszystko będzie dobrze poukładane na korcie, poza kortem i w głowie, to jesteśmy w stanie to osiągać na co dzień. Rzeczywiście te różnice są bardzo małe, no widać po naszych rezultatach. No, osiągnęliśmy finał wielkoszlemowy, a później kilka turniejów z rzędu przegrywamy 8-10 w super tiebreakach przeciwko nie. Nie powiem, że Topowym parom, ale na pewno parom z czołówki, które są gdzieś tam na wysokim poziomie i to tylko pokazuje, jakie są różnice, bo równie dobrze mogliśmy przegrać w pierwszej czy w drugiej rundzie na Australian Open, gdzie przegrywaliśmy już do tyłu pierwsze sety, czy byliśmy piłkę meczową i 1-4 w tiebreaku w drugim secie z pierwszą parą na świecie, Ram Salisbury, więc może byśmy teraz nie siedzieli tutaj, tylko byłbym kolejnym gdzieś tam 30., 40. deblistą i nie byłoby takiego szumu wielkiego, a gdzieś tam jak widać te pojedyncze piłki mogą zaważyć o tym, jak się potoczy twoja kariera, więc bardzo często decyduje kwestia dnia, kwestia jednego, dwóch uderzeń i wiem to na swoim przykładzie, że zadecydowały czy w pojedynku właśnie z Bopanna Ebden w Rotterdamie jedno czy dwa uderzenia w super tiebreaku, czy gdzieś tam w Phoenix jedno czy dwa uderzenia ze strony Lamonsa, które były nie z tej ziemi, czy gdzieś tam w Miami, które też jakiś lob po ramie z returnu, czy jakieś pojedyncze piłki, które mogły obrócić przebieg wydarzeń. A co by się wydarzyło później? Czy może byśmy my dotarli do tego finału, czy jakoś inaczej by to się potoczyło? Czy może byłbym już w pierwszej dziesiątce, to niestety nie jestem w stanie tego przewidzieć, ale widząc po tym, jak to się na razie układa, widząc największe pary na świecie, Ram, Salisbury, Pavic, Mektic, Koolhof, Skupski, żadna z tych par nie ma na razie większego tytułu w tym roku, żadna z tych par nie osiągnęła większego rezultatu, więc odpowiadając na twoje pytanie, nie ma dominacji i nie będzie dominacji, uważam, w najbliższym czasie. Od pierwszych rund będzie bardzo wyrównany poziom zawsze. Dla mnie jest priorytetem w tym roku, tak. Jest to cel numer jeden, żeby osiągnąć ATP Finals. Szczególnie ten apetyt wzrósł po występie w Australian Open. Myślę, że takim smaczkiem też byłby awans do pierwszej dziesiątki, a może jeszcze wyżej, kto wie, co przyniesie przyszłość, ale występ w ATP Finals jest na pewno takim jednym z priorytetów dla mnie w tym sezonie.
Teraz rozdzieliłeś się z partnerem, Hugo gra w Estoril z Andreasem Miesem. Czy możemy spodziewać się, że w takim razie będzie okazja, żebyś zagrał jeszcze raz z Hubertem Hurkaczem? No bo nie ma co ukrywać, że też myślimy już trochę o przyszłym roku i pewnie ten debel Hurkacz i Zieliński będzie naszą nadzieją medalową w Paryżu.
No, nie tylko ważą. Zawsze, zawsze było to moje wielkie marzenie, żeby wystąpić na igrzyskach, a jeżeli będzie mi to dane u boku przyjaciela Huberta, to na pewno będzie to wielki zaszczyt i cokolwiek się nie stanie, to będę wspominał te igrzyska bardzo dobrze, nawet jak odpukać przegramy w pierwszej rundzie, czy coś się nie ułoży, na pewno będzie to wielkie wydarzenie w moim życiu, żeby nareszcie wziąć udział w igrzyskach. Miałem na razie przyjemność występować w młodzieżowych igrzyskach, też z niemałym sukcesem, bo osiągnąłem tam złoty medal, co prawda w grze mieszanej, no ale gdzieś tam ten złoty medal do dzisiaj wisi w domu i zaznałem takiego smaku tych igrzysk olimpijskich, które były organizowane na tych samych zasadach, tylko po prostu młodzieżowe. Więc na pewno nie mogę się doczekać, a wracając do sedna pytania, czy możemy się spodziewać duetu z Hubertem w najbliższych miesiącach? Myślę, że obiektywnie ciężko. Na tym poziomie, co jesteśmy teraz już z Hugo, dostajemy się do każdego turnieju, jaki tylko chcemy. Jesteśmy rozstawiani regularnie praktycznie w większości turniejów.
Więc myślę, że nie planujemy się rozdzielać, odpukać, coś będzie źle szło, będzie się nie układać, to Hubert wiem, że zawsze jest gotowy i zawsze chętny, żeby wspólnie występować. Były takie plany, ale po sukcesie w Australian Open otworzyło się wiele furtek i jesteśmy w stanie teraz z Hugo na swobodnie planować starty.
Też myślę, że kibice lubią takie polskie pary jak kiedyś Fyrstenberg-Matkowski. Wiemy, że ty zaczynałeś w sumie przebijać się do tych lepszych turniejów z Szymonem Walkowym. Czy ewentualnie jakiś powrót takiej współpracy w przyszłości byłby jeszcze możliwy, czy obecnie tylko Hugo i zobaczymy, co przyniesie przyszłość?
No, na pewno w najbliższym czasie niestety będzie ciężko o taki powrót. Życzę Szymonowi, Karolowi czy Piotrkowi, którzy próbują się przebijać przez te challengery deblowe jak najlepiej. Trzymam za nich kciuki, jesteśmy w codziennym kontakcie i śledzę regularnie ich poczynania, więc wiem dzisiaj też, że grają swój pierwszy mecz nawet na korcie centralnym, gdzieś tam z dzikimi kartami z Włoch, więc wiem, jak im idzie, śledzę te poczynania i trzymam kciuki, żeby niedługo dołączyli do mnie. Mniejsza mam nadzieję, że ja dołączę do nich. Myślę, że oni również, bo każdy z nas sobie życzy wzajemnie jak najlepiej, trzymamy za siebie kciuki, ale nie wykluczam faktu, że w przyszłości mile byłby widziany taki powrót do polskiej współpracy. Czy to się stanie? Nie jestem w stanie tego obiecać, nie jestem w stanie tego zapewnić. Tutaj niestety troszkę jest piłeczka nie po mojej stronie aktualnie, więc trzymam kciuki za chłopaków i czekam, żeby to grono polskich tenisistów deblowych czy singlowych, deblistów czy singlistów powiększyło się na tej zawodowym turze. Będzie mój to pierwszy raz w Monte Carlo, później pierwszy raz w Barcelonie, w Madrycie, w Rzymie, drugi raz na French Open, pierwszy raz na trawie, ponieważ w zeszłym roku miałem kontuzję i tylko udało mi się na Wimbledonie wystąpić. To obecność Mariusza, czy Łukasza, czy kogokolwiek, kto był już tam i doświadczył tego wcześniej, jest nieoceniona, no bo dla nich to nie jest takie, że wchodzisz i wow, i troszkę się podniecają faktem, że jesteśmy na wielkim szlemie, że jest tyle zawodników. Tak jak gdzieś tam w głębi duszy u mnie to trochę jeszcze wygląda. Chociaż staram się to opanować, ale na pewno nie jestem w stanie, widząc kort centralny w Monte Carlo czy największe obiekty na świecie. Tak dla nich była to codzienność przez wiele, wiele lat i taki spokój, jaki oni wprowadzają, na pewno pomaga. Nie uważam, że jestem jakoś bardzo arogancką osobą. Może tak się wydawać z boku, ponieważ gdzieś tam, no nie ukrywam, to ego jest duże, jestem dosyć egocentryczny, ale patrząc z perspektywy historii, szczególnie jak gdzieś tam się interesujecie sportem, wszyscy najwięksi sportowcy zawsze byli egocentryczni, zawsze będą egocentryczni. No bo żeby osiągnąć tak wielki sukces, trzeba myśleć głównie o sobie i o swojej karierze. No nie, największe rezultaty na świecie nie osiąga się poprzez no niestety myślenie o innych i sprawianie wszystkim przy miłości naokoło, tylko gdzieś tam trzeba patrzeć głównie na siebie, oczywiście w zdrowym tego słowa znaczeniu i gdzieś tam dużo poświęcić, żeby osiągnąć ten największy sukces.
Popularności na grze,
Nie mam, jestem deblistą, więc tutaj jest to, nie ukrywając, sport niszowy w porównaniu do singla, więc zawsze nigdy nie będziemy na świeczniku, więc większość zawodników to denerwuje wchodzenie w kieszeń, finansowe względy i teraz omawianie, ile to nie zarobiliśmy, na co to wydamy, jakimi samochodami nie będziemy teraz jeździć i jak nam sodówka do głowy nie uderzy. I to są najbardziej takie rzeczy, które nas irytują gdzieś tam, gdzie ludzie tak naprawdę mówią czysto liczby z internetu, a nie zdają sobie sprawy, ile to są jeszcze kosztów, ile to jest włożonych pieniędzy we wcześniejszych latach. Plus oczywiście wchodzenie w życie prywatne, wyciąganie jakichś tam brudów czy naginanie rzeczywistości, która niekoniecznie jest prawdziwa, bo często nie jest tak, jak się wydaje, że jest w internecie, tak jak wszyscy o tym wiemy. I gdzieś tam wymyślanie pytań, czy szukanie historii, szukanie sensacji jest dosyć irytujące, a gdzieś tam w mediach szybko się te wiadomości rozchodzą i trzeba je czasami prostować, szczególnie jak się stajesz osobą medialną. Aczkolwiek też nie winię was, dziennikarzy, że tak to powiem, za takie pytania, bo wiem, że tak to powiem, szersze grono publiczności chce więcej wiedzieć o czy w życiu prywatnym, czy finansach, czy takich rzeczach, ale często ta rzeczywistość jest naginana.
Jak wygląda ta sytuacja, jeśli chodzi o to, kto jest pierwszym, czy są dwaj, czy jest pięciu, czy nagle twój sztab się rozrósł? Jak to wygląda?
Nie, tutaj nie ma wątpliwości. Chciałem bardzo klarownie wyjaśnić sytuację. Mariusz jest pierwszym trenerem, był pierwszym trenerem i będzie pierwszym trenerem przez nieokreślony czas, który mam nadzieję, że się nie zmieni za szybko. Marcel był trenerem drugim, zastępczym można powiedzieć, który uczestniczył w turniejach, gdy Mariusz nie mógł podróżować. Od początku roku założyliśmy sobie razem z Hugo, że troszkę więcej zainwestujemy w obecność trenera na turniejach. Jest to duży wydatek, szczególnie z poziomu deblisty, gdzie te zarobki nie są aż tak wielkie jak u singlistów, którzy mogą pozwolić sobie na jazdę z większym sztabem. Aczkolwiek mamy nadzieję, że obecność tego trenera właśnie będzie różnicą w takich kluczowych meczach gdzieś tam na wielkich szlemach, gdzie ta różnica finansowa jest bardzo duża pomiędzy ćwierćfinałem, półfinałem, czy trzecią, czwartą rundą, czy finałem, półfinałem. No i jakby nie patrząc, już się to opłaciło na początku roku. Czy to była kwestia tego, że był tam trener, że mieliśmy Marcela przez 2 tygodnie w Adelaide i później Mariusza przez 2 tygodnie w Australii, w Melbourne. Czy to była kwestia po prostu zbiegu okoliczności, czy naszej wybitnej formy? Ciężko powiedzieć, tego nikt nie odpowie na to pytanie niestety, ale na pewno wpływ trenerów, którzy tam byli, był na pewno dużym wpływem na to, jaki sukces tam zrobiliśmy i to jest właśnie to, do czego dążyliśmy, żeby osiągnąć jakiś jeden większy rezultat i pozwalało nam to na finansowanie trenera do końca roku, ale tak jak mówię, Mariusz jest pierwszym trenerem, będzie jeździł na większość turniejów, teraz planujemy wspólnie starty w Monte Carlo, Barcelonie, W Rzymie. Madryt może być jedynym wyjątkiem, który zrobimy gdzieś tam osobno, bez Mariusza, ponieważ też kiedyś musi być w domu z rodziną, ale będą trenerzy od Hugo, od przygotowania motorycznego, więc nie będziemy sami i do Paryża też wybiera się Mariusz.